No i się nagrywa. Szczęść Boże! Dziś trzydziesta pierwsza niedziela zwykła w ciągu roku. Spotykamy się na górze ośmiu błogosławieństw Ewangelii według świętego Mateusza. Zapraszam. Dziś wraz z Jezusem wychodzimy na górę. Góry w Ewangelii są miejscem ważnych wydarzeń. Mamy do czynienia z górą kuszenia, z górą przemienienia. Jezus udaje się również na górę po to, aby się modlić. Aby lepiej zrozumieć dzisiejszy fragment Ewangelii, warto wrócić troszeczkę wcześniej. W czwartym rozdziale czytamy, że za Jezusem idą prawdziwe tłumy. Ciągną one za nim z Jerozolimy, z Dekapolu, z Jordanii, z Galilei. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Są oni spragnieni. Spragnieni kolejnych uzdrowień, spragnieni cudów, które Jezus dokonuje. Możemy zadać sobie pytanie, dlaczego Jezus wychodzi na górę? W odpowiedzi możemy znaleźć kilka powodów. Po pierwsze, być może Jezus chciał nieco oddalić się od tłumu. Chciał zaznać trochę więcej spokoju. Chciał przekazać swoją naukę wyłącznie uczniom. Z drugiej jednak strony, być może Jezus wychodzi na górę, aby właśnie te tłumy, które za nim idą, lepiej go słyszały. Nie mamy więc pewności, czy tłumy dzisiaj słyszą osiem błogosławieństw, czy też nie. Jest jednak dla nas pewne, że przy Jezusie są Jego uczniowie. Uczeń, a więc osoba, która chce poznać naukę mistrza, podąża za nim, słucha jego nauczania, chce z nim przebywać, aby poznać go. Na górze słyszymy dziś osiem błogosławieństw. Co tak właściwie znaczy błogosławiony? To nic innego jak po prostu szczęśliwy. Jezus daje nam dzisiaj przepis na szczęście. Pokazuje nam postawy, które mają nas do tego szczęścia doprowadzić. Ale Jezus nie ma na myśli naszego ziemskiego szczęścia. Myśli oczywiście o tym szczęściu wiecznym, szczęściu, które jest w pełni, które nigdy się nie kończy. Kiedy przyjrzymy się bliżej błogosławieństwom, zauważymy postawy, które zawierają pewną pustkę, pewną niepełność, pragnienie, które nie może być zrealizowane. Zobaczmy, że mamy wskazanie na przykład braku materialnego, ale takiego braku, które nie jest widoczne dla świata.
Z drugiej strony również widzimy brak radości. Są również pragnienia. Pragnienie sprawiedliwości, pragnienie pokoju. Naszemu ziemskiemu życiu towarzyszy pewna pustka. Nie znajdujemy tu na ziemi rzeczy, przestrzeni, która wypełniłaby nas całkowicie. I właśnie to miejsce niewypełnione w nas może stać się miejscem błogosławieństwa. Zobaczcie, że tam, gdzie mamy pewną pustkę, motywuje ona nas do działania. Na przykład do wprowadzania pokoju czy sprawiedliwości w świecie. To miejsce niewypełnione w nas staje się również punktem naszego zwrócenia do Boga, pragnienia Boga, pragnienia znalezienia pełni szczęścia. Musimy być świadomi tego, że tutaj na ziemi nigdy nie zaznamy pełni szczęścia. Dokona się to dopiero w zjednoczeniu z Bogiem. Na koniec chcę Wam powiedzieć, że również i my w naszym życiu możemy stać się przekazicielami błogosławieństwa. Ksiądz Krzysztof Grzywocz w swoim nauczaniu bardzo często powtarzał, że błogosławić to znaczy dobrze mówić. Kierować słowo, które niesie życie, niesie nadzieję, rodzi pewne pragnienia. Możemy dobrze mówić w kierunku drugiej osoby, ale możemy też dobre słowo kierować do samych siebie. Jedynym źródłem błogosławieństwa jest Chrystus, ale to my możemy być Jego wysłannikami, którzy przekazują to błogosławieństwo dalej. Dzisiaj jest piękny dzień, niedziela, aby właśnie wypełnić tą misję przekazania błogosławieństwa drugiej osobie, ale też samemu sobie. Dobrej, błogosławionej niedzieli Wam życzę. Szczęść Boże!